Poniedziałek, szóstego grudnia, Dorota Gawryluk, witam Państwa w ten wyjątkowy dzień i zapraszam na wydarzenia. dwadzieścia pięć lat pomagania potrzebującym.
Jesteśmy tam, gdzie no, nasza publiczna służba zdrowia nie domaga.
Największym podziękowaniem jest to, jak dowiaduję się, że jakieś dziecko jest wyleczone.
Bez Fundacji Polsat by się nie udało.
Urodziłem się chory na hipochondroplazję.
Otrzymał hormon i zaczął rosnąć.
W tej chwili Maciek jest dorosłym mężczyzną, który fantastycznie się rozwija.
Będzie zaostrzenie przepisów covidowych.
Jutro albo najpóźniej pojutrze przedstawimy drugi. Między innymi taki, który będzie się wiązał z sytuacją świąteczną.
Spór o obostrzenia dla niezaszczepionych trwa.
Osoby te się zaszczepiły, powinny mieć pewne możliwości korzystania z tego, czego nie mogą czy nie powinni korzystać ci niezaszczepieni.
Segregacja sanitarna to jest droga donikąd.
To wyjątkowy dzień, proszę Państwa, nie tylko dlatego, że dziś Mikołajki, moc prezentów i mikołajkowy blok reklamowy, za który już teraz bardzo Państwu dziękujemy. Pewnie znów pobijemy rekord jak co roku, ale to również niezwykły dzień ze względu na jubileusz. Świętujemy dwudziestopięciolecie Fundacji Polsat. Dlatego jesteśmy w centrum wydarzeń, w miejscu, gdzie za chwilę odbędzie się urodzinowy koncert. O tym, jak wiele dobra wydarzyło się przez te dwadzieścia pięć lat, Michał Kwiatkowski.
Najpierw była potężna mobilizacja w odpowiedzi na nieszczęście, jakim była powódź z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Powołana pół roku wcześniej Fundacja Polsat natychmiast włączyła się w akcję pomocy ofiarom Wielkiej Wody. Tak rozpoczęła się trwająca